Dzień dobry. Zapraszam dzisiaj na przepis na banalnie prosty w wykonaniu keto chleb z dodatkiem sera cheddar, który zachowuje świeżość przez kilka dni. Jest elastyczny i świetnie się sprawdzi jako bezwęglowodanowy zamiennik chleba, a przygotowanie zajmie tylko chwilę. Zaczynamy od umieszczenia w misie mokrych składników. Są to cztery jajka w temperaturze pokojowej. W kolejnym kroku dodajemy sto gramów sera tartego cheddar na dużych oczkach, później sto pięćdziesiąt gramów majonezu i uprzedzając Wasze pytania, jest to majonez kielecki oraz dwie łyżki oliwy z oliwek. Ze suchych składników mamy po dwadzieścia pięć gramów babki jajowatej oraz siemienia lnianego odtłuszczonego, czyli łącznie pięćdziesiąt gramów. Dalej dodajemy dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Nie dodawałam już soli, gdyż ser i majonez są już słone. Całość miksuję do połączenia składników, można też ręcznie, nie jest potrzebny mikser. Masa w trakcie zacznie gęstnieć. Gotową przekładam do foremki wyłożonej papierem do pieczenia o wymiarach mierzonych na górze foremki dwadzieścia jeden na jedenaście i pół centymetra. Jak widzicie, masa jest gęsta. Jeśli wyjdzie Wam jeszcze bardziej gęsta, można dodać trochę wody. Wyrównujemy wierzch i stawiamy tę przygotowaną foremkę do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza na około czterdzieści do sześćdziesięciu minut w opcji grzania termoobiegu. Po tym czasie studzimy chleb przy lekko uchylonych drzwiczkach piekarnika przez około dwadzieścia minut. Jeszcze lekko ciepły wyjmujemy z formy na kratkę, by wystygł do końca. Kroimy dopiero, jak będzie całkowicie zimny. Przechowujemy go pierwszego dnia w temperaturze pokojowej, zawiniętego w torebkę papierową, później chowamy do lodówki. Można również poporcjować i zamrozić. A teraz pokażę Wam, jak wygląda ten chleb na trzeci dzień. Po przekrojeniu nadal jest elastyczny i nie zsycha się. Jest to przepis podstawowy, można do masy dodać również swoje ulubione przyprawy lub dodatki. Świetnie sprawdzą się na przykład tutaj kawałki suszonych pomidorów czy oliwek. Dziękuję za oglądanie. Dajcie znać proszę w komentarzach, co sądzicie o takiej propozycji na keto pieczywo. Zapraszam na mojego bloga Tłuste Gary, gdzie czeka na Was nowy e-book z trzydziestoma przepisami na keto naleśniki i omlety.
Baby, you give.